Regały sklepowe to nie tylko wyposażenie sklepów spożywczych, ale także rozwiązania dla sklepów odzieżowych. I takie rozwiązanie od firmy Mago widzimy właśnie tutaj, czyli regał dla branży fashion, o którym za chwilę Piotr Adamski powie Wam więcej. Piotrze, to jest regał, który w zasadzie, którego konstrukcję wykorzystujecie w wielu Waszych rozwiązaniach, a tutaj nadaliście mu taką nutę fashion.
Dokładnie tak. Yy, Michale, ta rama to jest dokładnie ta sama rama, którą przed chwilą widzieliśmy w warzywniaku, którą widzieliśmy w regale piekarniczym. Ta wersja jest bez oświetlenia, ponieważ jest podwójnie wyperforowana, dzięki czemu możemy dołożyć właśnie taki spersonalizowany content reklamowy, w zależności od tego, co tam sobie klient zamarzy, ponieważ chcemy spełniać marzenia klientów. Ten regał jest wyposażony w nierdzewne drążki, na których oczywiście wieszamy produkty. W zależności od sezonowości i od trendów, jakie właśnie występują, oczywiście możemy sobie tutaj dowolnie te, te, te wysokości zmieniać. Teraz mamy t-shirty, ale możemy sobie wyobrazić, kiedy przyjdą, kiedy przyjdzie sezon na palta, na jakieś długie spodnie, możemy to oczywiście zlikwidować i, i powiesić dłuższy, dłuższy towar.
Czyli tak naprawdę ten regał może stanąć w sklepie i stać tam cały rok i można go dostosowywać w zależności od tego, no jaki akurat sezon jest, a wiemy, że sklepy odzieżowe no, bazują bardzo mocno na sezonowości.
Dokładnie. To, co mówiłem wcześniej o jego bardzo prostej konstrukcji i trwałości i, i naprawdę łatwym montażu, powoduje to, że można nim manipulować po sklepie właściwie bez, bez większych problemów. No, jest na tyle sztywna konstrukcja i, i, i zwarta, że przepchnięcie, przesunięcie go w inne miejsce oczywiście nie stanowi większego problemu.
Tak, no i też ekspozycja e, pewnie w zależności od asortymentu też e, będzie na wysokim poziomie, bo regał wzrostem dopasowany do konsumenta e, na wysokości dłoni, co w ekspozycji w ogóle w handlu jest ważne, żeby mieć coś w zasięgu ręki, więc to jest zapewne też mocna strona tego rozwiązania.
Tak, tutaj tego nie mamy, nie mamy tego regału uzbrojonego, natomiast jest to rozstaw tych słupów, jest standardowym rozstawem słupów i nasze wszystkie akcesoria, które pasują do tej długości, będą w tym regale jak, najwie-, jak najbardziej działały. Mówimy tutaj o dodatkowych belkach, o jakichś wieszakach, o jakichś półkach, na których możemy postawić buty, torebki, czapki, jakby no nieskończoną ilość możliwości.
Czyli tak naprawdę to jest rdzeń, który można rozwijać w zasadzie dowolnie, dodając do niego wszystko to, co jest no, potrzebne w danym momencie tak naprawdę na ekspozycji. Jak zatem Państwo widzicie, regał, który może być zastosowany w handlu spożywczym, ale też w branży fashion. Rdzeń, podstawa ta sama, a użyteczności wiele, podobnie jak w innych rozwiązaniach firmy Mago.
Dlatego nazywa się Mago One.
Mago One.
Jeden do wszystkiego.
Jeden do wszystkiego.